Cyprian Kamil Norwid. Nie chcę już smutków. Nie chcę już smutków. Nie. Już mi za małe, choćby jak świata zepsucie ogromne. Cóż, bo tu nie jest na skróś przebolałe. Cóż nie zająknie mi w ucho, gdy wspomnę. Dlatego nie chcę smutków, bo nie nowe, tylko że własnej starości nie pomnę. Jakbym nie słyszał wciąż, gdzie wesprę głowę, że wszystko jęczy, a jęczy, gdy wspomnę. Pyły zatartych pod nogą pomników i miasta na nich, i twierdze niezłomne, aż pójdą w gruzach czekać budowników. Wszystko tu jęczy, a jęczy, gdy wspomnę. Dlatego lubię kwiat niezapominek, bo rwą go zwykle ręce wiarołomne. I lubię nagły w znużeniu spoczynek, bo uprzytomnia śmierć pierwej, nim wspomnę. Dlatego lubię kwiat niezapominek, bo rwą go tylko ręce wiarołomne.